No i cześć! Dzisiaj pójdzie na wagę fajny towar, ponieważ mam tutaj cewki rozmagnesowujące z telewizorów CRT. Widzicie, tu jest sama gruba miedź. Wystarczy to tylko oskurować, tak tu tylko przejechać tą izolację, no i wydostać miedziochę. To zważymy sobie, ile te kabliska nam ważą. Jest to chyba z 6 telewizorów te cewki są. Cewki ważą 865 gramów. To są cewki rozmagnesowujące. Wokół właśnie tego kineskopa. Jak rozbieracie telewizor, to jest czysta kopalnia pieniędzy. Więc ja sobie będę szybko oskrowywał te kabelki. Widzicie tutaj grubo miedź. No i tak sobie to będę przejeżdżał tym nożykiem. Oczywiście jak to będzie gotowe, to się znowu łączę. Jak to będę potem łuskał z tej izolacji i zobaczymy, ile czystej miedzi z tych 865 gramów kabelków będzie. No to pauza teraz. No i co? Gotowe, oskorowane. Tutaj tym nożykiem po całej długości tych kabelków. Są naprawdę długie. No i teraz będziemy sobie oczesywać tą czystą miedź z tej izolacji. No do korowarki to raczej nie wstawiam, ponieważ no korowarka chyba by nie dała rady tego oskorować. To jakiś kurde, akurat mi się to tutaj jakoś chyba nie przycięło dobrze, ale poprawimy to tutaj trochę. Tak. No i izolacja. No jest to taka głupia izolacja, ponieważ to jest czym cięższy kabelek, tym gorzej to idzie. No i inaczej tu jest u takich grubasów, no. Ta miedziocha bardzo łatwo schodzi. No i można swobodnie to wyciągać, nie? Widzicie sami, że bardzo gruby kabelek wyszedł z tego. No i jest czysta miedziocha już. No i tutaj kolejny kabelek. Z troszeczkę inny kolor ma. O, znowu się to jakoś Niedokładnie powiodło przeciąć, więc trzeba czasami poprawiać. Czym cieńszy kabelek, tym gorzej to idzie. Już trochę to znam, bo trochę tych kabelków już za życie obrałem. No ale co? Ważne jest mieć ostry nóż, nie? No bo jak jest ostry nóż, to izolacja bardzo fajnie schodzi z tego właśnie telewizora, z tego izolatora, z telewizora CRT. Jest to taka dziwna izolacja, ponieważ kurde, jak to powiedzieć, no to jakby taśma jakaś była, czy co, na klejenie albo na izolowanie wokół tego i no czasami widzicie, jak się to teraz, kurde, nie chce jak na złość, jak się kręci film, to się nie chce za bardzo poddawać i trzeba po prostu poprawiać to, co już po prostu okorowałem, nie? Widzicie sami, że czasami ciężko jest, kurde, wydołować tą miedź tej izolacji, bo to izolacja taka nietypowa, taka raczej gówniana z tego jest. Sorki, że tak mówię, ale no, mam nadzieję, że się nie przetnę, kurde. Żyły w ręce. No i widzicie sami, że ta izolacja jest taka warstwowana, jakoś chujowa. To jeszcze poprawię i jak będzie wydołowane to wszystko, no jeszcze próbujemy jeden kabelek, taki gruby, wytoczyć, kurde, miedź z tego. No jak będzie oskorowane, widzicie, też się to targa. Też się to targa. I to są takie kabelki, no, jak to powiedzieć, taka nietypowa izolacja jest na tym, bo to jest jakoby oplątane wokół tego obwodu. Tak i tak, nie, to idzie. Wszystko to jest tak poplątane. Ciekawie. No widzicie, jak mizernie ta izolacja schodzi z tego. No ale człowiek się nie śmie poddawać, tylko walczyć dla zysków. No i szkoda taki kabelek. Widzicie sami, jak to, kurde, jest tutaj warstwowane.
No i czasami po prostu jak nie dotniecie tej izolacji, to ona wam nie chce schodzić. Widzicie sami, że to jest jakoś, kurde, cewka bardzo ładna, gruba, ale trzeba bardzo często poprawiać to, co już nie przetliście dokładnie <clears throat> tym nożykiem, nie? Tapicerskim. Widzicie, tutaj jest niedocięte, więc trzeba to dociąć jeszcze dokładniej. O kurde. Widzicie, że się nie potnę łapiska, bo już parę razy tu miałem problemy z tym, że się przeciąłem na filmie. No ale co, jak będzie to ubrane, to znowu się włączę. No i co? Ja po walce chyba pół godziny jestem gotowy. Tutaj jest czysta miedziocha. No ta izolacja, no nie jest to taka typowa izolacja jak na kabelkach. No bo to jest taka warstwowana izolacja, taka się po prostu targa bardzo, bardzo szybko. No i co? No i idziemy sobie podliczać zarobki z miedzi i ile miedzi tej wypadło. Najgorszy był ten cienki kabel, bo bardzo się targał i idziemy sobie ważyć te oto donuty. Bardzo sympatyczne, miedziane. No i ile tego tam było, tej miedzi w tych sześciu. Widzicie sami, bardzo piękny wynik. No i co? No i 675 gramów wpadło, czystej miedzi oczywiście. Warto się z tym pobawić, o ile macie wolny czas, o ile nie chcecie się z tym pierdolić, no to możecie wstawić po tańszej cenie na skup. No i miedziocha aktualnie po 37 zł. No jest 24 zł za miedziochę. Oczywiście przybliżę to, no bo bardzo ładnie to wygląda. Bardzo gruba miedź z tych cewek wpadła. Oczywiście takie donuty, no te najgrubsze cewki to są najlepsze chyba, jakie mogą być. No i co? No i jeżeli się podobał taki odcinek demontażowy, no raczej takie skorowanie kabli miedzianych. Oczywiście w tych kablach, w tych cewkach możecie napotkać aluminium. Może się zdarzyć farbowane aluminium, copper clad.
Aluminium. To jest miedź pokryta, to jest aluminium pokryte taką powłoką miedzianą, takim kolorem. Więc to jest czysta miedź. Ja sobie to posortowałem i wyszło 24,70 zł, co 90. Więc co? Łapa w górę, sub. No i skomentuj ten odcinek. Oczywiście wszystko tym nożykiem. Chyba pół godziny roboty i skorowania. No ale opłaciło się. Zarobione jest, no to wpada wszystko do miedzi. No to cześć. Trzymajcie się.